Strzała w dzisiejszym vlogu. Jestem sobie w swoim garażu i muszę zebrać pieniądze na najszybszy samochód w grze. Dzisiaj porobię sobie misję samemu albo z kimś, zobaczymy, czy ktoś jest online lub czy będą jacyś chętni z bieżącej sesji. O, ale fajnie. Dobra, e, no to teraz może e, zobaczmy, tutaj mam samochodziki, jeżeli ktoś nie wie. E, tu są cztery, tam jeszcze motorek. I dobra, no to wychodźmy tutaj z vloga i lecimy na misję, czyli bierzemy sobie Escape Online, akcję, szybka akcja, misja i jakie ja misję nie... Aha, ale to szybka misja, tak? Nie, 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 rozegraj akcję. Moja, nie moja akcja. Stworzone przez Rockstar. Misja, jakiej ja misji nie grałem? Tego nie grałem. Wszyscy wchodzą. Nie grałem zęby w ścianie. <laughs> W ścianę, o w ścianę, proszę, proszę. To, ocena osiemdziesiąt osiem, ocena osiemdziesiąt dziewięć, coś, coś fajnego, dziewięćdziesiąt, dobra. Coraz lepiej, czyli dziewięćdziesiąt. Ty, rozwałka część druga, a to jest słabe, ej, halo. To jest słabe. Wszyscy wchodzą. Hmm, dobra, niech będzie to. Tak, czy chcę rozpocząć tą akcję? Oczywiście, że chcę, bo jeszcze nie grałem. I sobie przechodzę akcję. Nie znaleziono, stwórz. Może ktoś do mnie przyjdzie, poczekam dziesięć sekund. Jedna osoba tylko? Oczywiście, że trudne. Ja nie chcę muzyki, proszę wyłączyć mi muzykę. Ja nie chcę, po cholerę mi to... O! Dobra, no ta nie jest zła. O, dobra. No, wyłącz. Czekam jeszcze chwilę. Blokada widoku żadnej. Dobra, zatwierdzam ustawienia, dobieranie graczy otwarte. Wszyscy z bieżącej sesji zaproszeni. Może ktoś będzie chętny. Moi znajomi też, którzy grają. Zawsze zapraszam. Jeżeli ktoś chce mnie dodać jako widza, proszę bardzo. Nick Bakstero. I jest. I G N. Znowu I G N. Zawsze są. Dobra, dołączasz, no to rozpoczynamy. Aha, dobra. Musi dołączyć. La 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 do, dołączył, dobra. dwudziesty drugi level. I lecimy. Kondycję ma dobrą. No. Nie wiem, jaki samochód wybrałem. Mam nadzieję, że... Aha, dobra, jesteśmy w tym miejscu, czyli on jest tu ze mną. Dobra. Chodź ze mną, bracie. Bierzemy tego bydlaka śmierdziela. Dobra. Jeżeli ktoś się dziwi, że jest taki dziwny, to po prostu wykorzystałem glitch. Bo kiedyś można było zrobić... Co on kurna zrobił? Aha, on bierze chyba swój wóz. Bierzesz swój wóz, czy nie? Co, mam wyłączone te? Czekajcie.
Dobra, teraz. Eee, now. Już działa, no. No gościu, no bo pojadę sam, no halo. A, to nie. Poczeka na swój samochód, to nim pojedzie. Hashtag zły Bakster. Aj. Dobra. A bo gościu troluje i chce, żebym zrobił misję na easy, a on będzie za to hajs dostawał. No, już będzie, już byś chciał. Nie uderzę. Dobra, nie uderzyłem. O, no uderzyłem, nieważne. Dobra, no to pieniążki potrzebujemy. Mam, nie wiem ile mam, bo mi zasłania action. pięć tysięcy siedemset plus osiem baniek przy, przy sobie, chyba tak jest? Albo na odwrót. No i potrzebujemy, a i dwa miliony, czyli muszę zrobić milion ponad. Znaczy dwa, bo jeszcze tuning. No, no to. To nie będzie łatwo, ale na pewno będę robił napady na bank. Tylko do tego będę już potrzebował ekipy. Ała. Ze mną jest panda? Tak. Czemu on mnie zaprasza? Przecież... A, było odblokowane dla wszystkich. Dobra. Zaraz go przyjmę. Ale na razie musimy dojechać. Mm. Ciekawe co ogólnie o co tam chodzi, bo ja tak średnio czytałem. Ale tylko odzyskać go, nikt mnie nie będzie gonił, żadnych strzelanin, nie wiem... Rzucanie mięsem czy coś. Pocałowanie trzeciego sutka Stiga, nie? Nie? Siema? Co nie? Po prostu kurwą jeżdżę. Już nie, od razu nie, ledwo mnie widzą. Przepraszam.
Hey, why the fuck are you here? Raise up.
Dobra. O, dobra, i tak myślałem, spierdzielam. Wszystko takie dziadostwo? Siema, przepraszam, przepraszam, już jadę, już, już odjeżdżam, spokojnie. Aha, ten koleś w ogóle wyszedł z sesji? Nie, on sobie awczy, no to super. Dobra, to potrzebuję do tego pistolet Pepans, wszystko same muszę robić. Zaraz go wyrzucę z tej sesji i będę robił sam. Nie, zginę. Ja sobie żartowałem. Dobra. No co mi zasłaniasz drogę? Asshole.
No i jedziemy dalej. No ale koleś w końcu jest. On chyba pisać nie umie w tej grze. Dobra, ja już dojeżdżam, ziomek. Myślałem, że mnie olał. A tu nie! Ale fajny samochodzik w sumie. A ja mam do tego podpierdolić, dobra. A jeszcze przypieprzę. A! Na bogatości. Prosta misja, nic trudnego. Myślałem, że będzie coś trudniejszego.
Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress.
<laughs> Dostałem kulkę w płuco, ała! A, miałem go do znajomych przyjąć. W którym się tu włączało? Home. Społeczność, znajomi. Dodaj. I już jest. Dobra, szybko, lubię to. Kontynuuj. Eee, kokainowy szlak, cenne dane. Pora się wymeldować. Nigdy tego nie robiłem. A może być ciekawie. Mam nadzieję, że moja kuruma będzie miała już drzwi, bo ktoś mi musiał je rozwalić. I nie powiem kto. Tu, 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 tu. O, znowu dwie osoby tylko. No nie chcę tej muzyki, no cholera jasna, po co mi muzyka? Ja tu tylko sprzątam. Pełna kamizelka. Zatwierdź ustawienia. Graj, nie musisz nic kupować, dla ciebie kamizelka nie jest potrzebna. Ty jesteś zbyt pro. Uruchamianie sesji. Mam nadzieję, że to nie jest Rusek. Takie moje odczucie. Znaczy, załatw świadka? No to easy. Biorę sobie karabinek specjalny. A on czymś jedzie? On chyba czymś jedzie, dobra. To biorę kurumę. Dostałem moją kurumę? No chyba cię pogięło, typie. Siadaj. Dobra, on ucieka. Może to będzie troszeczkę trudniejsze. Nie no, zabić go nie będzie problem. Ja tu wezmę C cztery i na pyrkę typa. Mam nadzieję, że będzie coś dłużej, no bo jednak zabicie jednej osoby nie jest dosyć trudne. Mam nadzieję, że G T A się tutaj postarało. Znaczy twórcy, Rockstar, no. Wcale to nie jest podejrzane, że jedzie za tobą takie coś.
Insane!
Koleś, ale traf se w nią, no kurde. A! <laughs> Zrób zdjęcie. No gościu, zdjęcia nie umiesz zrobić.
Dobra. Chowaj te blanty, psy jadą. Dzień dobry. I tam ktoś kogoś wziął, ale to nie ja. Halo, proszę uciekać. I na drifcie, i na czołowe, żartowałem, nie ma czołowej. Tu jest helikopter gdzieś, no nie? Tutaj, nie tutaj. Tutaj są obiekty. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. On mnie tu nie znajdzie. Przejechał, hihi. Dzień dobry. Kurwełe. Nie chciałem, nie chciałem pana przejechać. No. I spokojnie. Dwa miliony będą. Nie no, kurumka jest fajna, ale chyba ją zmienię na takie barwy narodowe biało-czerwone. Kiedyś takie miałem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. To było dawno, dawno, dawno temu. Chciałem sobie postuntować, no co? Stuntować każdy może. Wow! Siema! Driftujemy z Bakster... Ej, czemu naciskam D i mi... O, dobra. I wracamy. Czyli kolejna łatwa misja, która jest na łatwa i za łatwa. Jedziemy sobie drogą, żeby nie było. To jest droga dla samochodów, rowerzysto. Przepraszam. Uuu, ale miałeś farta. Nie, nie, aj, prawie. Chciałem się nauczyć driftować fajnie w tej grze. Tylko że to, to trzeba mieć dobry samochód. Na przykład ten najszybszy. <laughs> Ojej. A może wejdźmy sobie z pierwszej osoby. Siema. Siema. A, myślałem, że już mam skręcać. Uwaga, uwaga, uwaga. Gazu, gazu, gazu. Dobra. A tamtędy też mogłem. Dobra, trudno. Dwa kilometry i tak przede mną. Chociaż na pewno będzie można skrócić, bo tutaj G P S trochę psuje. Bo on tylko prowadzi drogi, którymi nie najszybciej się dostajesz, tylko które są, wiecie, w tamtym kierunku, nie? Czyli tutaj na przykład mogę sobie skrócić, albo coś takiego. Nie, tutaj mogę jechać dalej. Nie wiem, po co akurat mi kazał tam skręcać. To nic nie zmienia. Chyba że tam tak po prostu nie przypieprzy. To już zmienia. Tururu, hamuje. I gazu, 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 gazu. Aj, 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 aj. Strzelać czy nie strzelać? Nie, lepiej nie. Jeszcze nie policja będzie gonić, nie chce mi się. Nie chce mi się uciekać, już wczoraj uciekałem pół dnia. Znaczy nie, może nie pół dnia. Ale tak z kilka godzin bawiłem się z policją. Było dosyć przyjemnie, aczkolwiek po dłuższym czasie się nudzi. Czemu nie mogłem jechać tędy? Aha, bo tu jest chyba inaczej. Nie, nie znam tych dróg jeszcze. Znaczy już w sumie, bo kiedyś je znałem, później zapomniałem i... Muszę sobie wszystko, ała, przypomnieć. Dobrze, że kuruma jest opancerzona. To z tyłu to nie krew, nie? To ten okres, o.
Dobra, i teraz na prawo. I tutaj niszczymy mu bramę. Kurwa, nie można. Nawet człowiek koledze z bramy zniszczyć nie może. Co to za czasy nastały? O, ja się jeszcze taktycznego soczku napiję. Pozdrawiam ludzi z live'a.
Perfect, perfect. A pleasure doing business with you.
Czyli kolejna nudna, nudna misja. Myślałem, że Rockstar się bardziej postara. Zobaczmy, ile zarobiłem. No jedenaście tysięcy. No jeszcze tylko sto takich misji i będzie dobrze. Ale chyba nowy level mam, tak? Czy tam odrobinę brakuje? Lubię to. Kontynuuj. Eee, on chce losową? Losowa. Chociaż że chciałem lądowisko. Nie grałem, nie grałem niby lądowiska, nie pamiętam. Chyba że zmienili i tą ikonkę. Znaczy miniaturkę. W takim razie raczej nie będę pamiętał, aczkolwiek nie wiem. Myślę chyba, że jutro będzie live. Co? Znaczy live, yy, LOL. Chyba nagram sobie LOLa na jutro, będzie spoko. O, ktoś jeszcze dołączył. Pandanikes. Wow, aha, on zaprasza po prostu. Co? Aha, ja dołączyłem do Bond. Aha, że ja dołączyłem do kogoś. Czyli teraz to nie jest moje. Jaki normalny? Jest, jest, jest. Normalny. Gość, ja ich tak na pyrkę wezmę, że to z gości nic nie zostanie. Cztery osoby, jak ja to we dwóch chyba z kolegą kiedyś robiliśmy. W sumie samemu te misje można robić. Jednej tylko nie można robić, co są... Co trzeba betoniarki rozwalać. Tylko tej misji nie mogę zrobić samemu. No reszta to na, na easy. Dobra, gdzie jest mój samochód? Mój samochód jest... Proszę nie wchodzić w ścianę. Aha, tu trzeba wchodzić w ścianę. Dobry spawn nie jest zły. Dzięki, Rockstar. Nie będę przeskakiwał, aż taki parkurowiec ze mnie nie jest, noga mnie boli. Ty, zostaw moją kurumę. Chyba się poczułeś, typie. No. Przynajmniej się słucha. Dobra, jedziemy. Panny i panowie, jedziemy na łowy. Ukradnij kampera. No to spoko, to easy. Mam nadzieję. Znaczy mam nadzieję, że będzie trudne, o. Ale że dobrze się przy tym będę bawił, bo... Ileż można. Dobra, to mister Bond pewnie sobie sprawdza jakieś te... Aj, ustawienia graficzne. Aj, aha, żebyś chciał, żebym cię uderzył, żebyś chciał. O kurwa, co to był? A, któryś z tych panów ma lagi i będą mi się spawnować przed ten, samochody przede mną. Taki mój kolega kiedyś miał taki problem. Nie mogłem go rozwiązać, nie mogliśmy. Okazało się, że kartę graficzną miał za słabą. Nie mam pojęcia czemu tak miał, ale, ale tak było. Bo teraz kupił nową kartę graficzną, znaczy później kupił nową kartę graficzną i już nie było. Po prostu jedziesz i nagle masz spawn przed sobą samochodu, no nie? Jego komputer nie wyrabiał. A. Brawo ja.
A no. Było dziwne, bo znaczy on miał troszeczkę gorszą kartę graficzną ode mnie, ale lepszy procesor znowu i tutaj też myślałem, że jeżeli procesor ma dobry, no to jakoś to przejmie trochę. A tu się okazało, że chuja. Nawet jak był w mieście, to i tak mu spawnowało. Gościu, ty nie ucz mnie jak mam żyć, po co to zaznaczasz? Chłopie, ja tu w góry pojadę zaraz. No i jak jedziesz, patafianie? Ło! A tu ładne furki jeżdżą jak na góry. No, cztery kilometry, ja to zaraz sobie zjadę na bok. O, teraz będzie bardziej dynamicznie. Albo jeszcze inaczej, czekajcie. Fuu! I uderzenie. Nie, to jest kijowe. Nie wiem, jak ktoś może na czymś takim jeździć. Tak z trzeciej osoby jest spoko, bo można sobie, o, jakieś te zdjęcia robić i tak dalej. Dobra, i tu jest zjazd, tak? Eee, no to na Bakstera. Na Bakstera. I na Bladiego w sumie, bo Bladi też tak lubi jeździć. Aj, aj, aj. E, o, tak. No. Czemu mu tak dupa skacze? To jest opancerzone, powinien być ciężki. Kurwa, <laughs> aby tak przypieprzył naprawdę. A nie, bo to, no, może by nie było tak źle, ale lepiej nie dmuchać na zimne. Uh. Ja. Po co ja mam tam jechać, ludzie? Przecież to nie ma sensu. Trzeba tak jechać. Widzicie? I od razu jesteście szybciej. I... No, tego nie było w planach, ale to tak jeszcze. Dobra, a może bym tak kogoś wysadził po drodze? <laughs> Wziąć i tak w powietrzu opróżnić drzwi. Ale by to było chamskie. Ale bym cisnął bekę. Dobre, dobre, ja to chyba zrobię coś takiego zaraz. Ale po co mi droga? Droga jest dla słabych. Wyskoczę tu, mam nadzieję. Oh yeah. Oczywiście musiałem zaliczyć słup, który był kurwa jeden na pięćset metrów. Ale oczywiście trzeba było. Ukradnij kampera. Co to jest kamper tego? Weź wyłącz radio. Ja jestem kierowca. Dobra, całkiem na spokojnie ukradłem kampera. Tak to się robi w dzisiejszych czasach.
Widzicie? Na pyrkę typu biorę. Gdzie on jest jeszcze? No go, weź tego kampera, hopie. Kurwa! Moja kuruma. Nic nie było. Oczywiście typy nie wezmą tego, tylko mają to w dupie. A Jezu, czemu oni nie wzięli tego kampera? Już byśmy dawno to zrobili. Nic mi nie zrobisz. Chwila. BUM! X D! Dobra. Tego nie zabiję, tak? Bo jest za blisko. Ale pięćdziesiąt. O kurwa! Nie! Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Nie wiem, co to ma do rzeczy, ale kurwa mnie zabija. <sighs> Trudno. Damy radę. Jeszcze jeden. Oni co robią? O kurwa! <laughs> O Jezu. Potrącony przez pociąg. Ej, ale... Weź się ten kamper. Dobra, zobaczymy, jak im pójdzie. Ma, też mają kurumę. Nie wiem, co za kuruma. A tu ja mogę filtry, no nie? Właśnie, patrzcie. Du, du, du. Nie, jakiś taki fajny. O, tak. Niesamowita kuruma, która jeździ przez pustkowia, wpierdoliła się właśnie w kamień. Właśnie wyskakuje na tory, gdzie zginął Bakster, który nie słyszał... Serio, kurwa? Który nie słyszał nadjeżdżającego pociągu. Czemu zniszczyłeś ten kaktus, kurwa? Trzy lata go hodowałem. No i dobra, teraz musicie wziąć ten tamto. Przydałoby się, żebyś tam pojechał. O, właśnie.
Nie wiem, czy tylko ja jestem taki szybki, czy to oni są tacy wolni? Dobra, zmieńmy filtr. Teraz jakiś, nie, nie fazowski. Eee... O kurde, ale mnie oczy bolą. O, łoczojebne. O, zielony jest fajny, no nie? Taki klimatyczny. O, dokładnie. Misja. Podejrzany został zidentyfikowany jako kryminalista. Nie wiem, próby ustalenia tożsamości powiązań podejrzanego są jak na razie nieskuteczne. Rozpoczęto konstrukcję rurociągu z Kanady do Los Santos. Pusty łeb i duże cycki, właśnie ruszył casting na cheerleaderki paniku. Aha! Dobre. Dobre, dobre. Pusty łeb i duże cycki. Lubię to. Nie chcę zakończać misji, chcę zmienić osobę. Następny gracz. Ten. To ma dwudziesty drugi level. O Jezu. Którędy ty jeździsz? Czekajcie, jak kamper to muszę zrobić coś... O, coś typu Breaking Bad. Nie wiem, czy ktoś oglądał. Zajebisty serial, polecam. Ale tutaj ten klimatyczny sobie wezmę, ten. To był chyba ten klimatyczny. A B S R? Mogę, żeby tak kijowo... O, kamera. O, właśnie. I tutaj dokładnie. Kamper został przewieziony. To jest kamper Breaking Bad. Ja bym uderzył... W... Nie, nie można uderzać w ten samochód. Grałem z kolegą tą misję. Tak, grałem. Uderzyłem z całej siły w ten samochód, pamiętam, i rozdupcyliśmy się. Pamiętam. Znaczy, to nie było wtedy śmieszne, ale teraz jest. O, dobra. dwadzieścia trzy minuty minęły. Kończę to. Nie głosuję, wychodzę. Do widzenia. Od dzisiaj misję robię samemu. Albo będę chodził na jakiś deathmatch, albo wyścigi, albo super coś tam, nie wiadomo co. Kończę na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się na razie. Strzała.